W słońcu i w cieniu. Agnieszka Borowiecka. Nad rzeką zebrało się sporo zwierząt. Jedne przyszły się ochłodzić, inne ugasić pragnienie, a jeszcze inne przybyły, by wesprzeć zająca, który uczył się pływać pod okiem bobra. Trudno było o lepszego nauczyciela, ale zając długo bał się wejść do wody. Dopiero zachęta pani zającowej pozwoliła mu przełamać lęk. Tymczasem Zaskroniec wypełzł z krzaków i skierował się ku rzece.
Dzisiaj się uda,
pomyślał. Upalne lato zawitało na polanę pod dębem i mimo wczesnej pory było duszno i parno. Zewsząd rozlegało się bzyczenie pszczół, które zbierały nektar i kwiatowy pyłek. Zaskroniec mijał właśnie norkę łasic, kiedy coś złapało go za ogon. To pan Łasica, który pilnował wejścia. Pani Łasica spała, a młode brykały obok.
Dobrze się pan czujesz?
Syknął Zaskroniec. O, przepraszam, powiedział pan Łasica, kiedy zobaczył, kogo trzyma za ogon. Myślałem, że to żmija. Krąży po okolicy i za nic ma panujące tu zasady. Przestraszyłem się, że chce zrobić krzywdę moim dzieciom.
Rozumiem. A czy mógłbyś mnie już puścić?
Zapytał Zaskroniec.
Chciałbym chociaż raz zdążyć nad rzekę przed jaszczurką. Specjalnie wstałem dzisiaj wcześniej.
Oczywiście. Jeszcze raz przepraszam, powiedział pan Łasica i wrócił na swoje miejsce. Po chwili dołączyli do niego Jeż Jerzy i Sowa Mądra Głowa, która nie mogła zasnąć z powodu upału. Konary starego dębu dawały przyjemny cień.
Słyszałem waszą rozmowę,
powiedział Jeż do pana Łasicy.
Postanowiłem, że rozprawię się ze żmiją. Stoczyłem z nimi niejedną walkę i się nie boję,
dodał. Hu, hu, to bardzo szlachetne z twojej strony, ale uważam, że powinieneś mieć kogoś do pomocy, hu, hu, wtrąciła sowa. Dobrze wiesz, że nie zostawimy cię samego w tej sytuacji. Po chwili namysłu Jeż zgodził się przyjąć jej pomoc. Pomyślał, że przyda mu się zwiadowczyni i towarzystwo. Pożegnał rodzinę i razem z sową podążyli na polanę trzech sosen. To tam ostatni raz widziano żmiję. Zaskrońca niespecjalnie to interesowało. Szczęśliwy drzemał na rozgrzanym kamieniu, bo w końcu udało mu się dotrzeć nad rzekę przed jaszczurką.